Nie boję się creeperów. Herobrine też nie straszny mi. Bo czymże jest strach, gdy ma się wiernego kompana? Razem idziemy przez świat, bo Minecraft musi trwać.
Jezu! Nie podglądaj!
O jest, co to jest?
O Jezu!
Adejdź szybciej, bo widzowie czekają. Obrzydzisz, wszyscy pójdą do toalety teraz.
O!
O, jeżeli ktoś jeszcze siedzi przed monitorem, to mam mocne nerwy. O, co to było? Co to było to na końcu? Się boję, boję pytać.
Dobra, spuka, spukuję.
Ej, widzowie przez ciebie tyle musieli czekać czasu, że... O ile tam ktoś jeszcze jest przed tym ekranem.
Ach. Witamy w kolejnym odcinku naszej serii.
Witamy. Minecraft musi trwać. Ja, Minecraft must go.
Tak jest.
Go on. Must go on. Gdzie uciekasz?
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową stumilowego lasu. Tak, to ten, w którym mieszka Kubuś Puchatek.
Plus pomnika kwiatka. I jeszcze pomnika kwiatka. Ty, może pokażmy jeszcze kopalnię szybko. Dobra, więc tutaj mamy kopalnię. Tak, tutaj bardzo regularnie kopiemy. Takimi małymi kwadratami. Wydobyliśmy już sporo żelaza, złota, kilka diamentów nawet się znalazło. I zrobiliśmy z nich już tam mm, początek kolejki, stację kolejki. Tam w przyszłości za niedługo położymy tory, prawda, doprowadzimy do jakiegoś miejsca, coś tam pewnie wybudujemy. Tutaj pokażę wam, jak już będziemy przy budowie stumilowego lasu, bo to niedaleko jest. Cholera. W się tutaj kąpię, mamy jacuzzi.
Ah.
A wejdę sobie.
Chodź z jacuzzi.
O, jaka ciepła woda. Nie, nie boję się pytać, skąd taka ciepła.
No.
Normalnie tak nie jest. Sypialnię mamy tutaj dla górników bez łóżek.
Dobra.
No co, niech śpią na ziemi.
Nie no, na razie jeszcze nic nie ma, ale będzie. Obiecuję zrobić.
Okej.
Zmotywuję się i zrobię, bo mam fajny pomysł.
To jak coś, to wiecie, kogo szukać. Jakby nie, jakby ich nie było w przyszłości. Dobra, tutaj mamy tą kolejkę właśnie wcześniej, przed chwilą wspomnianą. No, gdzie mi się tutaj pakujesz?
Nowymi boosterami. Przepraszam.
To ja jestem, mówię, a nie ty. Idź stąd.
Zacznijmy budować.
Tak, zaczniemy teraz budowę tutaj stumilowego lasu i pomnika kwiatka. Ja będę się zajmował budową stumilowego lasu, a cliford kwiatkiem, więc tak mniej więcej postaram się co chwila pokazywać, co on tam zrobił. Jakieś tam, jakie tam postępy. No i tutaj przyspieszymy, puścimy jakąś muzyczkę. I widzimy się, jak już coś tutaj będzie.
Tak. Do zobaczenia.
Tak.
No, witamy ponownie. Tutaj, jak widzicie, skończyliśmy nasz stumilowy park.
Dzień dobry.
Pierwotnie miał być las, no ale wyszło jak wyszło.
Ale nie wygląda na las.
No nie wygląda, więc nazwaliśmy parkiem. Tutaj mamy drzewka posadzone, tutaj mamy takie korytko wodne, ławeczki, lampy. No i to właściwie chyba tyle, no. Mamy nadzieję, że się podobał projekt.
I pomnik kwiatka.
Tak, i mamy pomnik kwiatka na samym środku. Mamy nadzieję, że się...
Trzeba go podwyższyć troszkę.
No tak, tak, ale to się w przyszłości zrobi, pokażemy efekt. No i to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy za uwagę.
Tak, do zobaczenia.
No, cześć.
Co jest? No nie, jakie chamstwo.
No, to jest.
To już jest chamstwo.
Co?
Głupi, głupi, no.